Things are never quite what they seem. We think we understand the world around us, but we really only see the outside, what it seems to be. I used to be just like you. I believed in humanity, the newspapers, soap commercials, politics, and history books. But one day, the world kicks you in the teeth, and you don't have any choice but to see things the way they really are. My name is Lucas Kane. My story is the one where an ordinary guy has something extraordinary happen to him. Maybe it was supposed to happen. Maybe it was my destiny or my karma or whatever. I know one thing for sure. Nothing's ever going to be the same again. It all started right here. Where else could it happen? New York, capital of the universe. The chessboard destiny chose for the last big game. I was just another pawn living my pawn's life. Until that night, when my life descended into chaos.
Dobra, to teraz się z wami przywitam, więc siemano wam wszystkim, ja jestem Under, a to jest...
What?
To będzie Zagrajmy w Fahrenheit.
What, what have I done?
Byłem cicho przez ten czas w filmiku, bo byście zrozumieli dokładnie, o co będzie chodzić w tej grze.
I, I didn't want... It was like a dream.
Może wam skrócę, jeśli ktoś nie zrozumiał, o co chodzi. Koleś został opętany, nie wiem przez co, przez kogo, dlaczego i zabił człowieka.
Quick. I've, I've, I've got to get out of here before somebody comes in here.
Okej, to jest zapis rozgrywki. Aha, już możemy chodzić, okej. Więc tak, aha, tu się nie chodzi, tylko tu. Trzeba dźwignąć typa i zanieść go. Czyli trzeba teraz spamować strzałkami. Okej. Jeszcze nóż. Gdzie jest nóż? Tu.
The knife. I've got to get rid of it.
Mógł się chłopak umyć, nie? Jeszcze. Też nie wiem, czy się nie dało tego przez pomyłkę zrobić. Zaraz sprawdzimy. Czy da się umyć. Nie da się umyć.
Out of order.
Aha. No ale w tym drugim będzie, nie?
Out of order.
Ale w tym drugim będzie. Prawda?
Out of order.
Ale w tym drugim będzie! Aha, no tak się to robi, dobra. Umyj się. Chłopie, bo jesteś brudny cały z krwi.
Okej. Teraz wyglądamy, jakbyśmy tego nie zrobili. Jest git? Jest git.
Out of order.
Aha, dobra, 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 dobra. Teraz wyjdziemy jak ludzie. Nie będziemy uciekać. Po prostu opuścimy restaurację. Jakby się nic nie stało. Jeszcze sobie dźwignę trochę.
Sir,
The waitress. She noticed something. I'm done for.
Eee.
Yes?
I think that you might have forgotten to pay your bill.
Oh, yes, of course. I... Excuse me. The bill for the meal. How could I forget that? Quick, before somebody finds the body.
Nie wiem, czy do końca dobrze robię. Czekajcie, bo nie wiem zawrócić. Ale gdzie to jest? Tu? Weź to. Aha, zapłać, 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 stój, wróć. Zapłać. Zapłać hajs. I wyjdź. Idź, słuchaj się mnie. Ciężko się steruje to. Teraz wyjdź.
I need to get out of this neighborhood before the police get here.
Wiesz co? Pobiegnij. <laughs> Do taksy, do taksy, do taksy, do taksy, do taksy. Okej.
Uh, Brooklyn, please.
Uciekliśmy. Policjant w sumie może się domyślać, kto to zrobił, ale nie będzie pewien na sto procent. Ten człowiek. Nie wiem, o co chodzi dokładnie.
Nobody goes anywhere. A crime has just been committed. I'm going to have to ask you to stay calm and wait here for the police to arrive and check your I Ds.
Mhm. Okej. Ale nie moje, bo mnie tam nie ma. Mm. Udaka.
Doc's Diner, that's it. Why do they always wait for me to go on duty before they start killing each other in the middle of the night?
Tyler, somebody gets murdered every day in New York.
But especially when I'm on night duty. It's as if every psycho in the city has it in for
Czemu ty do niej mówisz w... Dobra, nieważne.
If you want a bitch, do it inside. That way I don't have to freeze to death listening to it.
me. <laughs> You're the boss, Carla.
Ty jesteś szefem. Okej, nie wiem, czy ta gra się w tym momencie zapisała. Dlatego po prostu spróbujemy wejść i zobaczymy, czy się zapisze.
How's it going, McCarthy?
Evening, Inspector. I've been waiting for you. Hey, Tyler.
Hey, Martin.
So, what happened?
Homicide. I found the body in the toilets. I had to go before I went home.
Do we have a suspect?
A client left just before I found the body.
Who is the victim?
His name was, uh, John Winston, a regular here at the restaurant. Kate knew him. She could tell you more.
Which table was the suspect sitting at?
Oh, he was sitting at that table over there.
Aha, czyli wiedzą, kto to był. E, ciało.
Is the body still there?
The boys from the morgue were waiting for you to get here before moving it. Nobody's been in the toilet since we found the body.
Is that the waitress over there?
Yeah, Kate Morrison. I think that you should interrogate her. If you don't mind me saying, go easy on her, Inspector. She's still in a state of shock.
Thanks for your help, Martin.
No, oczywiście, że jest w szoku.
It's late.
Ta gra niby jest po polsku, a tak naprawdę wszystko jest po angielsku,
I think you can go home and get some sleep.
I'm gonna wait until you're finished with Kate, if you don't mind.
ale dobra, ja rozumiem.
I want to make sure she gets home okay.
Jak ja rozumiem, to wy też zrozumiecie. Jeśli w prawym górnym rogu pojawi się e, taka ikona, to znaczy, że możesz kierować różnymi postaciami, a dokonać dokładnie nacisnąć Enter. Okej. Ale ja bym w tym momencie zakończył odcinek, ponieważ on będzie trwał długo i długo. Więc y, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć i na razie.